Rosyjskiego oficjalnie, że to jest wróg. Ci ludzie, którzy o sobie mówili, że są Ukraińcami, mówił o sobie to sam Zełenski. Mówi, ja jestem Ukraińcem, ale mówię po rosyjsku. Odczepcie się od nas. My jesteśmy tym samym narodem i tak samo kochamy. A w 2014 roku Ukraińcy zaatakowali swoje państwo na wschodzie. Od 2014 roku spadały tam rakiety, bomby. Nikt się kompletnie tym nie zajął. Nikt! A teraz jest wielki klangor, bo Rosja zaatakowała Ukrainę. Dlatego apelujemy o pokój i po to jest ta dzisiejsza pikieta.
I teraz sprawa polityczna. Jesteśmy przedstawicielami partii Rodacy Kamraci, legalnej partii zarejestrowanej w rejestrze sądowym. Żądamy zerwania stosunków dyplomatycznych z banderowską Ukrainą. I to natychmiast. Nie może tak być, że mamy stosunki dyplomatyczne z państwem, które za fundament swojego istnienia stawia człowieka, który wydał rozkaz o wymordowaniu wszystkich Polaków. Ludzie, jak możemy żyć w tej schizofrenii? Nasz premier, nasz prezydent jedzie na Ukrainę, staje przed oddziałem reprezentacyjnym armii ukraińskiej, która śpiewa Batko nasz Bandera i mówi czołem żołnierze. Dokładnie tak samo, jakby nasz prezydent i premier stanął przed oddziałem Bundeswehry, która śpiewałaby hitlerowskie piosenki, bo Hitlera by przywrócono do życia politycznego Niemiec.
On by podniósł rękę i powiedział Heil Hitler.
I on by podniósł, i nasz prezydent podniósł rękę i powiedziałby Sieg Heil Kameraden. A oni by mu odpowiedzieli Sieg Heil, Heil Prezydent. Ludzie, to jest dokładnie to samo. Bandera wydał ten rozkaz precyzyjny, jednoznaczny, nie pozostawiający wątpliwości, co ma być. I ten rozkaz był precyzyjnie realizowany.
Realizowany.
I powiem to, co mówię zawsze i mówię o tym od bardzo dawna. Pierwszy prezydent wolnej Ukrainy, Krawczuk, powiedział, kiedy Polska jako pierwsze państwo uznała niepodległość Ukrainy, że musimy Polaków przeprosić, powiedział Krawczuk, że wymordowaliśmy my, Ukraińcy, 500 000 Polaków od 39 do 47 roku.
Uznała.
I to poszło w przestrzeń publiczną. Nie słyszeli tego nasi polskojęzyczni politycy. Nie słyszał tego nawet Kaczyński Lech, który błagany przez środowiska wołyniackie, aby podjął sprawę rzezi Wołynia,
Między innymi przez Zalewskiego księdza.
między innymi przez świętej pamięci księdza Zalewskiego. Lech Kaczyński na Majdanie Pomarańczowym, tym pierwszym, nie zająknął się ani słowem.
Oni czekają, aż wymrą ci, którzy to widzieli, aż wymrą ci, którzy to słyszeli od swoich rodziców. Oni czekają. Ta wojna jest im na korzyść. Na korzyść. Tę wojnę chcą przeprowadzić. Ta wojna ma się toczyć. Ta wojna przynosi kolosalne zyski. Ta wojna przynosi jeszcze jedną rzecz bezcenną. Depopulację narodu polskiego. Depopulację, o której mówił już, mówiono w klubie rzymskim, że Polaków ma być 15 milionów. To nie są bajki wyssane z palca. To są fakty historyczne. Czyli mamy 38 milionów, 36 milionów, potrzeba zabić 20 milionów Polaków. Ludzie, to się dzieje, to się dzieje na naszych oczach. Czegóż więcej nam trzeba. Dlatego tu dzisiaj na płycie w Krakowie pikietujemy za pokojem, przeciw wojnie. Po drugiej stronie tego baneru jest hasło, hasło, które stworzyła moja świętej pamięci żona. Nawet najgorszy dzień pokoju jest piękniejszy od najpiękniejszego dnia wojny. Nie da się tego zaprzeczyć. I teraz tak, mamy tutaj naszych gości i sojuszników politycznych z partii Front Krzysztofa Tołwińskiego. Tak?
Tak.
Bardzo byśmy prosili ciebie, kamratko, żebyś zabrała głos, żebyś przekazała swój apel frontu do naszych widzów.
Ja jestem Ena Żychowicz z Małopolskiego Buntu z Krakowa i zapraszam wszystkich chętnych, tych, którym leży na sercu to, żeby pokój zapanował, żeby ta Unia nie narzucała nam niekorzystnych dla nas dyrektyw i ustaw, żeby nas nie gnębili, nie mówili, czym mamy oddychać, co mamy jeść, co mamy robić, żeby nie zapędzali nas w kozi róg i nie doprowadzali do zniewolenia. Dlatego proszę was, zagłosujmy, ale najpierw zbierzmy podpisy na komitet wyborczy, wyborców, Głos Silnej Polski. Tutaj Krzysztof Tołwiński nas przysłał w delegacji i prosi uprzejmie, żeby nam pomóc w zbieraniu tych podpisów. Tutaj koleżanki mają listy, jest Gosia, która jest w takim białym futerku ubrana, ma czerwoną taką podkładkę z listami. Bardzo proszę, żeby się podpisywać, to jest bardzo ważne, żebyśmy się wspierali, żebyśmy wspierali komitety wyborcze, które mają w swoich programach polexit, bo my nie chcemy takiej Unii, jaka jest teraz. Nie ma na to naszej zgody, żeby oni nas tak dociskali, gnębili, wprowadzali ten tak zwany zielony nieład, jak my to mówimy. Dlatego miejmy oczy szeroko otwarte, dajmy zaistnieć komitetom wyborczym do tego Europarlamentu, Bo jeśli nie, to oni nas po prostu zgnębią. Dlatego podpisujmy się na różnych listach. Nie bójmy się, że jest więcej tych komitetów. Ważne, żeby dać szansę któremukolwiek zaistnieć. Więc głosujmy na KWW Polexit i KWW Głos Silnej Polski, za którym stoi oczywiście Krzysztof Tołwiński, Leszek Sykulski z Bezpiecznej Polski i Wataha Głosu Obywatelskiego. Bardzo dziękuję.
Kamraci, nie kończymy. My tu jesteśmy do 20. Chciałbym, żebyśmy się zamyślili nad tym symbolem tych czarnych worków, w których zwykle kładzie się ludzkie zwłoki. Wojna, zaraz tu puścimy piosenkę Grzesiuka, wojna jest interesem bezwzględnym i młodzi ludzie mają na tej wojnie ginąć, żeby pomnażać dochody i zyski.
Są ludzie, dla których wojna to biznes. Ci ludzie, dla których wojna to biznes, będą ją ciągle podsycać. Są ludzie, którzy prą do wojny, bo chcą depopulacji. Są ludzie, którzy są wrogami nas, Polaków, bo uważają, że Polacy są zbyt silni, zbyt pracowici, zbyt niezależni i zbyt buntowniczy. Dlatego też od pokoleń w Polsce niesie się hasło: śmierć wrogom ojczyzny!
Śmierć, śmierć, śmierć!
A my dodajemy do tego: śmierć wrogom Polski!
Śmierć, śmierć, śmierć!
Śmierć wrogom ludzkości!
Śmierć, śmierć, śmierć!
A Polakom życie, życie, dobrobycie! Życie, życie, dobrobycie! Życie, życie, dobrobycie!
I na koniec, nie miejcie wątpliwości. Wasze życie należy do was, a chcą was pogonić przeciwko ludziom, których nie znacie, żebyście ich zamordowali. A oni zostaną pogonieni przeciwko nam, żeby nas zamordować. My się nie znamy, będziemy się mordować na rozkaz. A wszystko dlatego, żeby ludzie, którzy się znają, zarobili. I to jest gadanie jak rodem z propagandy radzieckiej. Pokój, pokój, mir, mir. Ale ludzie, zauważcie, zauważcie, narracja się zmieniła, kiedy się okazało, że Nowy Jork, Waszyngton, Boston są w zasięgu rosyjskich rakiet. Nagle narracja amerykańska stała się grzeczniejsza, milsza, spokojniejsza, ale celu się nie wyrzekli. Polska pojałtańska, w której żyjemy, wyrośliśmy, odbudowaliśmy miasta. Polska pojałtańska, która w 1945 roku dla milionów Polaków była przekleństwem, dla nas Polaków jest gwarantem naszego dobrobytu. PRL Bo tak się nazywała ta Polska, był państwem narodowym. Narodowym. Polskojęzyczni do dzisiaj nie mogą przeboleć tych 40 lat PRL-u, bo przez te 40 lat zahartowaliśmy się jako naród, przybyło nas 14 milionów na trwale i to jest największy nasz grzech, że żyjemy, więc mamy nie żyć, mamy wracać do kraju w takich workach. I zauważcie, na tych workach jest symbol kobiety i symbol mężczyzny. Na wojnę mają iść kobiety, jak powiedział tak zwany minister tak zwanych spraw zagranicznych Sikorski. Ty, Sikorski, wiesz, że facet w swoim życiu może mieć dużo dzieci. Jeśli znajdzie samicę, którego do siebie dopuszczą, to codziennie robi dziecko. Jest taka fizyczna możliwość. Ale kobiety, Sikorski, mogą mieć w swoim życiu tylko kilkanaścioro dzieci, co najwyżej. Więc za te słowa, że chcesz Polskę, Sikorski, pozbawić młodych Polek, pozbawić możliwości rozwoju i rozmnażania się, powiem ci, Sikorski, chuj ci w dupę. I żeby to do ciebie doszło.
Bo z tego dzieci nie będzie.
Jak się poczułeś obrażony, to hola hola! Czyżbyś miał coś przeciwko homoseksualistom? Nie podoba ci się miłość homoseksualna? Oczywiście to nie ja będę ci to robił, bo ja lubię cipki. Ale tego ci życzę. Jak mam cię oceniać? Po takim tekście, że kobiety na wojnę. W historii ludzkości kobiety się chroniło. Kobiety się porywało. Wikingowie porywali kobiety, bo mieli ich niedobór. A ty chcesz nasze dziewczyny na śmierć? Chcesz nasze dziewczęta wysłać na śmierć, Sikorski? Więc życzę ci tej śmierci. Zdechnij! Zdechnij! A my się zamyślmy, będzie muzyka, kontemplujmy ten protest. Dziękuję.
Słuchajcie, tak, jak wiemy, ja już tu wcześniej wspominałam, że wiek poborowości kobiet został zwiększony z 55 roku do 60.
Wyłącz sobie, a ja sobie ten fragment, kurwa, zgram dla ciebie, końcówkę, drugą część, bo mi się urwało, brakło mi pamięci. A ja udostępnisz sobie, a ja sobie pobiorę, wiesz?
Już są kobiety, które otrzymały, kobiety po 50, które otrzymały wezwanie na komisje wojskowe.
No.
Nie możemy na to pozwolić. Mnóstwo młodych dziewcząt również otrzymało wezwanie na komisje wojskowe.
To jak bez miecza kat, więc biorą kwiat młodzieży od wielu, wielu lat.
Ja byłam swojego.
A gdy spod ciężkich tanków robocza tryska krew, w salonach hut i banków wesoły słychać śpiew. Niech żyje wojna, muzyczka marsza rżnie. Wojna, pieniążki sypią się wroga i w imię Boga za cudzą kieszeń oddaj młode życie swe.
Dyrektor w gabinecie kolację smaczną pcha. Wesoły jest, bo przecie waleczną armię ma. A gdy robociarz marnie, w okopach będzie gnił, on grubą forsę zgarnie i brzuch mu będzie tył. Niech żyje wojna, muzyczka marsza rżnie. Wojna, pieniążki sypią się, wroga widzi nie Boga, za cudzą kieszeń oddaj młode życie swe. Na placu Piłsudskiego trębacze trąby dmą, tam wódz państwa polskiego przegląda armię swą, a gdy ktoś kwiat cudnikiem na grobie złoży tył, to i nieznany trupie zaśpiewaje razem z nim. Niech żyje wojna, muzyczka marsza rżnie, wojna, pieniążki sypią się, wroga widzi nie Boga, za cudzą kieszeń oddaj młode życie swe.